Dlaczego warto pojawić się na Subcontracting Meetings i jakie korzyści otrzymują firmy z tego typu spotkań?
Jesteśmy dość dużą firmą, korporacją, która tak naprawdę w dzisiejszych czasach bardzo mocno się rozwija i ze względu na sytuację rynkową poszukujemy nowych kooperantów. Nasza siatka poddostawców i kooperantów znacznie się rozrasta, ale niestety sposobem, jaki do nich docieramy, to jest głównie internet. I umówmy się tutaj, internet nie zawsze w 100% przedstawia to, co dany kooperant chce nam zaproponować. Czasami są to przekłamania, czasami po prostu niedomówienia. Subcontracting pokazuje nam tutaj i daje nam możliwość spotkania się twarzą w twarz tak naprawdę z daną firmą, z przedyskutowania kwestii, które nas interesują i tak naprawdę zapoznania się z ludźmi, z czego te 30 minut tych spotkań, które tutaj dają nam szansę na poznanie i wywnioskowanie, czy chcemy współpracować z firmą, czy nie. Tak naprawdę od czasu, kiedy targi zaczęły rozwijać subcontracting meetings, ilość firm, które zgłasza się, znacznie wzrosła. Ja widzę od tych kilku lat progres na rynku, chęć kooperacji różnych poddostawców, różnych dostawców. My nie tylko szukamy dostawców półfabrykatów, szukamy również dostawców części konstrukcji, która nie jest dla nas atrakcyjna.
Nie pierwszy raz Państwo bierzecie udział w tego typu spotkaniach. Jak to wygląda przez ten przekrój wszystkich lat?
Tak, zgadza się. Od kilku lat uczestniczymy dość aktywnie w spotkaniach Subcontracting Meeting i muszę powiedzieć, że ja widzę osobiście duży postęp, dużo więcej firm się zgłasza, firmy są z różnych branż, daje nam to też możliwość poznania różnych ludzi z branż, których tak naprawdę do tej pory nie potrzebowaliśmy, ale ze względu na biznes, w którym ja na przykład uczestniczę, potrzebuję mieć dostęp do różnego rodzaju produktów. Dzięki temu tak naprawdę mam na tacy podane firmy z kontaktami do osób, z którymi najprawdopodobniej się już widziałam bądź spotkam w najbliższym czasie.